Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy ty jesteś tym, który miał przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelia. A błogosławiony jest ten, który nie zwątpi we mnie. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie: co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co wyszliście? Zobra- zobaczyć proroka? Tak powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotować ci drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela. Lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Oto słowo Pańskie. Niedziela radości, bo narodzenie Chrystusa jest bardzo bliskie. Ale wiemy, że chodzi tutaj o coś więcej niż tylko kolejne przeżycie rocznicy narodzin Pana Jezusa. Nie chodzi przecież tutaj tylko o jakieś wspominki. Tu chodzi o nasze narodzenie. On już się narodził. On już swoje zadanie wykonał. Wyszedł ze swojego, swojego boskiego komfortu i stał się człowiekiem. I teraz pragnie naszych narodzin, co dla nas no, jest nie, nie, niezbyt komfortowe, bo jak tu się na nowo narodzić? Jezus mówi Nikodemowi, musisz się na nowo narodzić. I każdy z nas, myślę tak jak Nikodem, pyta, pyta rozsądnie, jak to może się dokonać? Jak ja mogę na nowo się narodzić? Jak mogę y, znaleźć się w miejscu, w którym znowu będę patrzył na świat oczyma dziecka. To już nie jest możliwe. Mam przecież swoje doświadczenie, mam już swoje jakieś stereotypy postrzegania siebie, świata, wszystkich dookoła. Jan Chrzciciel jest tym, który wskazuje na narodziny Chrystusa i wskazuje też cel tych narodzin. Można powiedzieć, że Jan Chrzciciel jest tym, który doskonale nam pokazuje przedmiot wiary. Oto idzie, przyszedł Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Oto przyszło już królestwo. On wskazuje, że to królestwo już przychodzi i mamy się dla tego królestwa narodzić. On jest tym, który wskazuje na baranka, który wyzwala z różnego rodzaju więzień, który wybawia z wszelkich jakichś takich doświadczeń, w których jesteśmy jakoś sparaliżowani. Żyje na pustyni, ta pustynia wyostrza to jego widzenie, dlatego tak bezbłędnie wskazuje na Chrystusa. Jest jakby pozbawił siebie różnych, można powiedzieć, atrakcji i różnych rzeczy, które, które mogą przykuwać oko, żeby mieć to oko, oko zwrócone bezpośrednio na Chrystusa. Jezus dzisiaj o nim mówi. Co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze. Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty nosią, noszą. Jezus tak, takie mówi świadectwo o Janie, ale dzisiaj widzimy w tej Ewangelii, że na, nagle Jan znalazł się w sytuacji niekomfortowej. Znalazł się w więzieniu, czyli znalazł się w sytuacji granicznej. To nie była pustynia, którą sobie wymyślił, to nie była pustynia, którą sobie odnalazł. To nie była pustynia judzka i to nie była pustynia, którą nawet gdyby Jan Chrzciciel poszedł na Saharę, czy może na jakąś pustynię syryjską. To jest pustynia, której nie jest w stanie sobie sam wymyśleć i wyreżyserować, bo to jest pustynia ducha. To jest ta sama pustynia, na którą poszedł Jezus. I nie chodzi tutaj tylko o ten geograficzny moment, bo, bo akurat tu jest zbieżność. Jezus był na, na pustyni judzkiej, był kuszony, był na pustyni i Jan Chrzciciel też jest na pustyni judzkiej. Tu chodzi o to doświadczenie, że Jan Chrzciciel musi wejść w to doświadczenie Jezusa, Jezu, Jezusa na pustyni.
Pustyni, której nikt z nas nie może sobie jakoś obmyśleć. I to jest ta pustynia, która, w której Jan Chrzciciel już nie jest utkany okryciem z sierści wielbłądziej, lecz jest okryty lękiem przed śmiercią, jest okryty wątpliwościami, jest okryty pytaniami, które stawia przez swoich uczniów Jezusowi. Zobaczmy, że Jan Chrzciciel, ostatni prorok, a dzisiaj słyszeliśmy w drugim czytaniu, weźcie, bracia, proroków jako przykład wytrwałości i cierpliwości, którzy przemawiali w imię Pańskie. Jan Chrzciciel jest ostatnim prorokiem. Jest tym, który wskazał już tak bezpośrednio, już nie tylko zapowiedzi, ale wskazał tego baranka. Czyli jasno pokazuje przedmiot wiary. Natomiast w wierze, w chrześcijaństwie nie chodzi tylko o to, żeby wiedzieć, co jest przedmiotem wiary. Bo to wtedy jest jeszcze poziom wiary deklaratywnej. Ale chodzi o to, żeby przeżyć tą wiarę. To znaczy, żeby ją przejść, tą wiarę, bo wiara to nie jest deklaracja, tylko to jest zawierzenie, to jest zaufanie. To jest właśnie wyjść ze swojego doświadczenia, czyli wyjść z tego, co już wiem, czego doświadczyłem, w czym się, można powiedzieć, tak umościłem życiowo i narodzić się na nowo. Narodzić się na nowo. I dla Jana Chrzciciela tym miejscem jest więzienie. Dla mnie ten moment Jana Chrzciciela jest jakoś taki bardzo bliski, bo ten Jan taki twardy właśnie w tej sierści, z, w tej, ubrany w tą sierść wielbłądzią, jest taki dosyć taki no trudny do, trudny do naśladowania bardzo. Natomiast ten Jan Chrzciciel, który jest w więzieniu, jest tym, który już nie tylko wskazuje na królestwo, ale musi się narodzić dla tego królestwa. On znalazł się w więzieniu, żeby nie mówić o królestwie w sposób deklaratywny, nawet jako największy prorok, ale żeby sam wszedł do tego królestwa. Jan Chrzciciel ma bardzo trudne zadanie. On musi ze Starego Testamentu przejść do Nowego. Bez oczywiście odrzucania Starego Testamentu, bo nie można odrzucić swojej tożsamości, ale jakby narodzić się do tego królestwa, o którym Jezus mówi. Musi, Jan Chrzciciel musi sam jakby doświadczyć, co to znaczy, że bliskie jest Królestwo Niebieskie, że to nie jest jakaś idea, która nadchodzi.
Nawet jeżeli to jest konkretna osoba Jezusa, ale Jan opowiada innym o królestwie, a teraz sam musi, musi narodzić się do tego królestwa. I staje się kimś bezbronnym. A bezbronność, bezbronność, bezsilność jest czymś, co jest bardzo mocno związane z narodzinami. Przeczytam taki tekst, który już nie, niejednokrotnie go cytowałem, ale z, z Hansa Ursa von Balthasara, Chrześcijanin i lęk, książka, ale który bardzo pasuje do tej dzisiejszej Ewangelii. Bezbronność i patrząc z perspektywy zwykłe, zwykłego człowieka słabość, a zatem także lęk, staje się najistotniejszym warunkiem chrześcijańskiej dzielności. Im więcej bezbronności, tym większe otwarcie na Boga i dla Boga i tym samym większy przypływ Jego mocy, Jego większa obecność w człowieku. Nikt nie jest w swoim stosunku do Boga tak bardzo bezbronnie wyeksponowany jak święty. To też nikt nie może dorównać mu gotowości przy, przyjęcia każdego lęku. A przecież właśnie to jest kwintesencją każdego męstwa i każdego rynsztunku, który ofiaruje Bóg. Widzimy tutaj Jana Chrzciciela, który ma nowy rynsztunek od Ducha Świętego. To jest bezbronność, to jest bezsilność, to jest lęk. Ale nie po to, żeby zostać zamknięty w tej bezbronności, ale żeby doświadczyć wyzwolenia. Jan Chrzciciel jest w więzieniu. Każdy z nas doświadcza różnego rodzaju więzień. Więzień, w których czujemy się jakoś y, skuci łańcuchami. Przez nasze jakieś słabości, przez jakiś nie tylko grzech, ale także i przez jakieś różne sytuacje życiowe, który, wobec których jesteśmy bezradni. Że jakieś doświadczenia, jakieś miejsca, w których jesteśmy, jakieś relacje, yy, jakieś, yy, jakiś opis yy, naszego, naszego doświadczenia trudnego, wobec, z którego jakoś nie, wobec którego nie widzimy jakoś wyjścia. Każdy z nas doświadcza jakiegoś sparaliżowania, bo więzienie to jest takie miejsce, gdzie jesteśmy sparaliżowani, jesteśmy przywiązani i czekamy na śmierć. I każdy z nas ma takie jakieś doświadczenia w sobie. Takie doświadczenia, które, które nas wiążą i które nieraz są też pozbawione nadziei. Nie tylko, że nas wiążą, ale też jeszcze nam odbierają, odbierają nadzieję i już widzimy, widzimy ten miecz, który szykuje się do ścięcia głowy Jana Chrzciciela. I czujemy, że różne rzeczy w nas też za chwilę zostaną ścięte, że nie mamy jakoś nadziei.
Wielki Piątek w modlitwie wiernych, które wiemy, że jest bardzo rozbudowana, na końcu, kiedy modlimy się już za wszystkich, jest, jest takie zawołanie bardzo krótkie: otwórzcie więzienia. Otworzyć więzienia. I jaki jest sposób na otwarcie tego więzienia? Wiemy, że Jan Chrzciciel z tego więzienia już się nie wydostanie fizycznie. Ten miecz już nad nim jest już zawieszony. Ale tym sposobem na wyjście z więzienia jest dziecięctwo. I tego ani Herod, ani Herodiada, ani wszyscy inni, którzy, więż, wią, którzy, którzy są przyczyną uwięzienia Jana Chrzciciela, sobie nie mogą wyobrazić. To jest dziecięctwo. Znaczy, jeśli mamy jakieś nasze więzienia, w których czujemy się bezbronni, to tam wołajmy o narodzenie, o swoje narodzenie, to znaczy o to, żebym pozwolił sobie być dzieckiem. To znaczy, żebym nie, nie potraktował tej swojej niemocy, bezbronności w sposób przemocowy, bo tak często ją traktujemy. Znaczy, nie możemy wytrzymać z naszą bezbronnością, z jakimiś sytuacjami, które nas, nas wiążą, nas trapią i jesteśmy często wobec tego okrutni. I zgoda na tą bezbronność jest jakimś rodzajem rezygnacji z, z bycia przemocowym wobec samego siebie. Myślenie o sobie bez nadziei, myślenie o sobie w taki sposób, że, że nic mnie z tego więzienia nie może wyzwolić. Może mamy rzeczywiście takie więzienia, z których, nie, z których wychodzimy od kilkudziesięciu lat, nie możemy wyjść. I brak nadziei, i brak ufności w tym doświadczeniu jest przemocowe, jest, tą, jest tym mieczem, który my trzymamy nad swoim własnym życiem. I trzeba stać się dzieckiem, czyli odłożyć miecz i być dla siebie bardziej łagodny i bardziej dla siebie dobry i delikatny, tak jak tego potrzebuje każde dziecko. Ta Ewangelia jest dzisiaj o Janie Chrzcicielu. Ja chciałem jeszcze przeczytać świadectwo człowieka, który z powodu swojego sprzeciwu wobec nazizmu w ostatnich latach, w końcówce wojny znalazł się w więzieniu i został zgilotynowany. Pastor Dietrich Bonhoeffer, który napisał przepiękne listy więzienne, które bardzo pasują do tej dzisiejszej Ewangelii. Kim jestem? Często mi mówią, że wychodzę z mojej celi opanowany i łagodny i mocny niczym pan ze swojego zamku. Kim jestem? Często mówią mi, że rozmawiam z moimi strażnikami swobodnie i życzliwie i jasno, jakbym władał nad nimi. Kim jestem? Często mówią mi, że znoszę dni nieszczęścia spokojnie, z uśmiechem i dumnie, niczym ktoś do zwycięstwa przywykły.
Czy jestem naprawdę tym, jak inni mnie widzą? A może jestem tylko tym, co sam o sobie wiem? Niespokojny, tęskniący, chory, niczym ptak w klatce, z trudem oddycham, jakby dławiło mnie coś w krtani. Pragnę kolorów, kwiatów, głosu ptaków, oczekuję słowa dobrego, <clears throat> bliskości człowieka, drżę przed gniewem despotyzmu upokarzającymi zniewagami, w bezustannym oczekiwaniu na wielkie sprawy, bezsilny trwożę się o przyjaciół w nieskończonej dali, zmęczony jestem i brak mi pragnienia modlitwy, myślenia, działania. Skończony i gotowy rozstać się ze wszystkim, kim jestem? Tym czy tamtym? A może dzisiaj jestem jednym, a nazajutrz drugim? A może tym i tym zarazem? Przed ludźmi obłudnikiem, przed sobą wzgardzonym, wrażliwym herlakiem. A może co we mnie jeszcze zostało podobne jest do rozbitej armii, która w panice ucieka z pola już rozstrzygniętej bitwy. Kim jestem? To wewnętrzne pytanie kpić ze mnie może. I ostatnie zdanie Bonhoeffera, które jest jakby kwintesencją tej dzisiejszej Ewangelii i właśnie narodzin, które są sposobem na wyjścia z więzienia. Narodzin, czyli stanie się dzieckiem. Kim jestem? Znasz mnie, Boże. Jestem Twoim, Twoim dzieckiem. Do Jana Chrzciciela i do każdego z nas, który woła o wyzwolenie z jakichkolwiek więzień, są skierowane dzisiaj słowa proroka Izajasza. Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia. Niech się raduje step i niech rozkwitnie. Niech wyda kwiat jak lilie polne. Niech się rozraduje, skacząc i wykrzykując z uciechy. Jak dziecko, skacząc i wykrzykując z uciechy.